Artystyczna dusza, nieład twórczy. Poznałem znaczenie tych słów, odwiedzając pewien dom. Widać, że mieszkała tutaj artystyczna dusza. Mamy wiele pamiątek w postaci własnoręcznie zrobionych rzeczy. Nieład twórczy, artystyczny także jest obecny w tym domu. Pewnie właścicielka wiedziała, w którym miejscu leży jakaś rzecz. Będąc świadkiem wydarzenia odwiedzającego to miejsce, jednak jest to utrudnione. Zobaczcie, jak wygląda willa artystki. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieram Was do opuszczonego domu we francuskiej wsi. Zaraz może przejdę do jego pomieszczenia, bo dzisiaj mamy troszeczkę tłoczno. Nie jestem sam. Wow, jaki tu jest bajerek. Zobaczcie, mamy ganek. A w ganku to chyba są własnej roboty lalki, psy. To najprawdopodobniej jest z przyklejonych kamieni. Pies, to jakaś kobieta z żółwiem. Musiała jakaś artystyczna dusza mieszkać. Mamy taką kuchenkę letnią chyba. Tak się zawaliła i wszędzie widzimy takie dzbaneczki. Wszystko własnej roboty. Może tylko zdjęcie jedno wolne.
No. Mogę?
Się chodzi na zewnątrz?
Słucham?
Nie, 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 wiesz co, nie ma sufitu. I dlatego tak to wygląda, jakby się świeciło światło.
Vendredi szósty luty, a nie widzę, który rok. No nazwałbym to domem artysty. Widać tutaj jakąś żyłkę. Żyłkę jakiegoś artysty. Tutaj mamy salon. A tu widzimy panią. Tak, i to jest właśnie ten dom, w którym jesteśmy. Teraz jest mocno zarośnięty, ale widzimy właśnie, jak on wyglądał wcześniej. Tutaj mamy jakąś panią z pieskiem. Tutaj mamy winyl, muzyka klasyczna, ale na płytach C D. Mamy jeszcze kasety magnetofonowe. Tu widzimy zdjęcie tej samej pani, właścicielki domu. Tu beczkę na trunek. Dzięki. Tutaj dość bogaty księgozbiór. Co to będzie? O wolności widzę piszą. A nie znam francuskiego, także nie za wiele mogę powiedzieć. Idziemy na następne komnaty. Bo do góry, do po góry jesteś? No to pójdziemy tu, żeby sobie nie przeszkadzać. Tu mamy sypialnię, o Jezu. Ta lalka jest troszeczkę upiorna. No. Troszeczkę creepy to jest. Chciałbym powiedzieć, że nie chciałbym takiej spotkać po ciemku, ale właśnie przed chwilą spotkałem.
Zobaczcie te meble. Jakże zdobione. Pewnie ręcznie. Tu widzimy przystojnego brodacza z kanału Hallo Urbex. Widzę mnóstwo takich rzeczy właściwych dla właśnie artystki. Jakieś tam obrazy, nie obrazy. Tu nie wiem, czy to będzie jakieś atelier. No zobaczcie, kamera. Kamera jeszcze na te małe kasety. Oj, masakra, tu jest ciężko dość się poruszać. Tu mamy jakieś nagie panie i przeźrocza. I zobaczcie, to są naboje. Jakąś spluwę pani chyba posiadała. <laughs> Tutaj jakże klimatyczna sypialnia. Okienko. I mnóstwo kaset wideo. Oraz kolejna szafka, regał z książkami. Widzę, pani lubiła dużo, dużo czytać. A tutaj co za komórka? Tutaj taka chyba ala piwnica, nie, to toaleta była. Kurczę, a w toalecie zobaczcie, również mamy pełno książek. O, ale mi w brzuch burczy. Mnóstwo książek. Nawet w toalecie. Cały księgozbiór. Wielki proces. No widać mocno, mocno artystyczna dusza w tej pani siedziała. Teraz może poszukamy jakiejś informacji, od kiedy ten dom jest opuszczony. Na razie jeszcze nie znalazłem żadnych, żadnych kalendarzy czy listów, które mogłyby cokolwiek powiedzieć na ten temat. Ale zobaczcie łóżeczko. Naprawdę klasa. Naprawdę bardzo ładne łóżeczko. Tylko te lalki takie to mocno creepy. A tu mamy jakąś sztukę kochania. Niestety muszę to przykryć, bo tu są brzydkie rzeczy, to nie mogę tego pokazywać.
No te popiersie dość, dość ładne. Nie wiem, czy ta artystka sama je wykonała. Może wyjdziemy do góry. Tam widziałem, Pepol wchodził. O, już zszedł. Tu idziemy po schodach. Góry widzę tutaj też niezła, niezła graciarnia. O, bałagan naprawdę. Konkretny. No i widzę, tu też ktoś jest. No tu mamy rupieciarnię. Nie będziemy się w to zagłębiać. Szafa nam trochę zasłania wyjście tu dalej. Aha. Wszędzie, gdzie tylko spojrzeć, mnóstwo książek. Książek i tu widzę gazet. Która z was używała takich wałków do włosów? <laughs> No tutaj części rozczłonkowane lalek. Puh, ale tu ciasno, ja nie wiem, jak ta pani tutaj funkcjonowała. Także ja mam swoje gabaryty. Do tego jeszcze plecak na plecach. Ale ciężko tu jest się poruszać. Zerknę tylko, czy tutaj jest coś ciekawego wam do pokazania. A tam jeszcze widzę, jakiś pokój jest. Tu widzę kapliczka z lalek. Tutaj u góry jakby ołtarzyk z lalek. Niby się uśmiecha, ale jakoś złowrogo. Powiem szczerze, że jakoś im nie wierzę tym lalkom. I nawet mi się one nie podobają. Ja myślę, że w tym miejscu zakończymy tą eksplorację. Wam dziękuję za obejrzenie filmu. Życząc Wam wolnego weekendu, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.